Więc aktualizacja sześć kropka zero jest już prawie pod naszymi drzwiami, wraz z nią nowe banery, a na nich postacie. Jak i nowe, jak i te powracające. I dziś właśnie chciałbym się przyjrzeć bliżej tym właśnie postaciom i dokładniej omówić, po kogo wishować, a po kogo nie warto wishować. Więc zacznijmy od fazy pierwszej, w której jest Lauma oraz Nahida, które są obydwie postaciami Dendro i są obydwie świetnymi supportami. Zacznijmy jednak od Nihidy, która jest dość starą postacią, patrząc się z perspektywy aktualizacji. Ale mimowolnie dalej jest mega mocną postacią, która jest niezastąpiona w reakcjach zawierających Dendro. Ale poza tym mamy, które potrzebują Dendro aplikatora, Nahida po prostu nie istnieje, więc jest to postać ograniczona tak naprawdę do trzech reakcji, które są dość mocno grywalne po dziś dzień i zawierają w sobie Dendro. Ale problemem ich jest to, że teraz przeciwnicy mają zbyt dużo H P i dawno Dendro nie było widziane. No, ba, w całym Natlanie nie dostaliśmy ani jednej postaci, która byłaby z Dendro. A właśnie w Natlanie skok H P w Abyssie wynosił aż cztery miliony, więc porównując to z Fontaine, który miał podniesione H P tylko o jeden milion, to jest naprawdę duża różnica i Dendro trochę wyszło z mety. Ale to standardowe w grach gacha. Power Creep jest czymś naturalnym, by ludzie wishowali po nowe postacie i czuli się, że są lepsze niż poprzednie. I Nahida była grywalna po dziś dzień, pomimo tych drastycznych wzrostów H P i dalej sobie w miarę radziła z każdym contentem, ale to już po prostu nie było to samo, co było na początku. I teraz wchodzi Lauma, która jest kolejnym Dendro supportem, który będzie świetnie dodatkiem do teamów na przykład z Nilou. W dodatku ma wbudowaną konstelację drugą Nilou w swój własny kit od razu, więc nie musimy dodatkowo wishować po C dwa Nilou, jeżeli byśmy chcieli dokładnie ten sam efekt, co jeszcze bardziej uzasadnia, dlaczego warto jest mieć Laumę, jeżeli gramy właśnie z Nilou po swojej stronie. I jeżeli ktoś ma Nihidę oraz Nilou i lubił ten styl gry, to polowanie po Laumę jest świetnym pomysłem, bo na pewno ten team odżyje i będzie mocniejszy niż nigdy dotąd. Więc Nahida prawdopodobnie powraca do mety i warto ją mieć na swoim koncie, bo prawie każdy team z Dendro ją potrzebuje, więc na pewno jest warta waszych wishy. Dobra, jak już mamy Nihidę za sobą, przejdźmy więc do Laumy. Lauma, która daje nam nową reakcję Lunar Bloom, czyli połączenie Dendro, dokładnie Laumy, bo na razie tylko i wyłącznie ona daje nam dostęp do właśnie Lunar Blooma i połączenie jakiejkolwiek tak naprawdę postaci Hydro, tak naprawdę aplikatora. I ta reakcja jest po prostu stricte buffem, tak jak mówiłem, do Nilou i do teamów z Nilou, więc jeżeli chcecie grać pod Nilou, no to Lauma świetny wybór. Ale jeżeli ktoś nie lubi grać Nilou, na przykład ja nigdy nie lubiałem grać Nilou, bo nie lubiałem grać Dendro po prostu, bo nie interesowała mnie w ogóle ta reakcja, odkąd ona wyszła, po prostu nie podobał mi się styl gry, jaki ona reprezentowała. No i wszystkie postacie, jakie ja mam Dendro, to tak naprawdę albo były darmowe i były w eventach do rozdania, albo po prostu przegrałem na nie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Tak o tobie mówię, ty zły. Więc nawet jak i mam je na koncie, to one nie są zbudowane, bo nie lubię po prostu tej reakcji. I to się chyba właśnie teraz zmieniło, bo prawdopodobnie w wersji sześć kropka jeden Zostanie przedstawiona nowa postać, w której właśnie Lauma ma być supportem, bo od jakiegoś czasu Genshin robi tak, że bierze postać z supporta, po czym dodaje do niego perfekcyjnego D P S-a i tak było na przykład z Escoffier i Skirk i teraz było tak samo z Inefą oraz Flintem. No i prawdopodobnie dokładnie to samo dzieje się z Laumą, będzie perfekcyjnym supportem do Nefer, która ma być nowym Dendro D P S-em, który w ogóle ma ignorować dendrokory i ma je tak jakby pochłaniać, żeby robić swoją własną mechanikę, więc mi się to bardzo podoba, bo właśnie nie lubiałem w tym dendro właśnie tych dendrokorów, więc prawdopodobnie po Laumę będę wishował. W dodatku spekulacje chodzą, że jej najlepszy team to będzie Lauma, Nahida i Hydro Aplikator, co oznacza, że Nefer będzie chciała Laumę i dzięki temu będzie mega mocnym D P S-em, ale problem w tym, że będzie chciała także Nahidę, co może spłukać nas jeszcze bardziej przed wersją sześć kropka jeden. Oczywiście jest to nowa wersja, która daje nam około osiemdziesiąt wishy oraz dostajemy dwadzieścia za darmo z okazji rocznicy Genshina, ale mimowolnie dalej, jeżeli przegramy choć jedno z tych pięćdziesiąt pięćdziesiąt, możemy skończyć bardzo źle, nie mówiąc już o ludziach, którzy nie mają nic zaoszczędzone dlatego, bo wishowali na przykład po Inefę w właśnie tym patchu, więc no może być trochę krucho, jeżeli chodzi o te wishe, jeżeli chodzi o wersję sześć kropka zero. Więc jak na moje, jeżeli nie macie Nahidy, no to bym ją olał, jeżeli macie, chcecie mieć Nefer, bo jeżeli tak naprawdę chcecie Nefer, no to musicie mieć Laumę, a jeżeli nie chcecie mieć Nefer, to nie musicie mieć Laumy i wtedy możecie przykładowo do, zdobyć Nahidę i Laumę i po prostu cieszyć się nową, odświeżoną Nilou. Więc według mnie sytuacja wygląda właśnie tak, że Lauma do Nefer, a jeżeli nie chcemy Nefer, no to wtedy możemy wywiszować sobie Laumę i właśnie Nahidę i cieszyć się po prostu dniem, bo nie będziecie musieli wishować w wersji sześć kropka jeden, bo tak jak mówię, spekulacje wychodzą, że Nefer będzie właśnie w tej wersji. Więc ja polecam zagrać bezpiecznie i zdobyć Laumę, jeśli chcecie ją po Nefer, aby nie wypalić się z Wishy. Jeżeli chcecie odświeżyć team z Nilou, to wtedy Lauma wraz z Nahidą są wam bardzo potrzebne. Następnie mamy baner broni w fazie pierwszej i jest on po prostu świetny, bo potrzebujecie te dwie postacie i jeśli nie macie broni Nahidy, to nic się nie dzieje, bo jeżeli wypadnie wam właśnie ona, to dalej jest to bardzo, ale to bardzo dobra broń. Nawet podejrzewam, że będzie to jedna z lepszych broni do Laumy, dlatego, bo Lauma także potrzebuje trochę elementala, więc myślę, wydaje, że będzie to też dobra broń do niej. Oczywiście jeszcze tego w stu procentach nie wiemy. Prawdopodobnie od razu jak wyjdzie Lauma, to także wejdzie do niej poradnik, przynajmniej postaram się jak najszybciej go wziąć i zorganizować, więc polecam zostawić suba na przyszłość, żebyście byli zorientowani, jak to tam w Genshinie wygląda. Okej, fazę pierwszą mamy już za sobą, więc teraz przejdźmy do fazy drugiej, w której znajdziemy Flinta oraz Yelan.
Jak poprzednim razem zaczniemy sobie od Yelan, która jest Hydro supportem bądź sub D P S-em specjalizującym się w nakładaniu Hydro na przeciwników. Co więc jest dobrym supportem do wielu teamów, niestety by nakładać Hydro musi atakować podstawowymi atakami, przez co ma antysynergię z niektórymi postaciami. No, ale po dziś dzień Yelan jest bardzo dobrym Hydro aplikatorem i może być dobrym dodatkiem do naszego Flinta, który idzie pod nową reakcję Lunar Charge, który może krytować. Czyli jest to zwykły Electrocharge tak naprawdę, który po prostu potrafi mieć crit rate i crit damage w dodatku, więc możecie skrytować nim i zadać masywną, masywne D P, D P S. Oczywiście na start pokazano nam supporta z nową reakcją, tak, bo najpierw pokazali Lunar Charge i pokazali Inefę, która była no dość słaba, jak mam być szczery, jak widziałem tą postać i potem zobaczyłem ją w akcji, jej numerki, no to stwierdziłem, fakt, no to, to chyba coś jest nie tak, co, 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 czegoś tu brakuje, jakiegoś małego trybika. <laughs> Bo wiecie, ona, ona jest robotem. E, no, więc e, okazało się, że tak, miałem rację, brakowało trybika, a tym trybikiem był Flint, który jest D P S-em, a ona jest supportem i właśnie dzięki Inefie będzie on posiadał bardzo, ale to bardzo duży damage. Więc dla tych, co nie wishowali po Inefę, niestety na jego perfekcyjnego supporta przyjdzie nam czekać około trzech patchy, bo zwykle po trzech patchach jest pierwszy rerun. No chyba że jesteście Wriothesley, no to wtedy poczekacie na nią ponad rok. Choć wątpię, bo nie jest ona z Cryo, więc raczej wróci szybciej niż Wriothesley. Przynajmniej mam taką nadzieję. Co do baneru broni, to bronie do main D P S-a są zawsze mile widziane i dają pokaźny boost do damage'a do naszych main D P S-ów, więc wishowałbym tylko i wyłącznie po broń do Flinta, ale pamiętajcie, że banery broni jest trochę słaby i często można dostać coś, czego kompletnie nie chcecie, więc róbcie to z rozwagą. Jeszcze szybko powiem, że łuk od Yelan jest także bardzo dobrą inicjatywą na inne postacie, więc możecie s-, śmiało wishować po prostu nawet jak wam wypadnie ten łuk. Nic złego się nie dzieje, bo ten łuk faktycznie jest dosyć dobry do paru postaci, więc na pewno wam się kiedyś tam przyda. Okej, to na tyle na temat banerów. Dzięki, że dotarliście do końca i napiszcie w komentarzu, po kogo będziecie wishować.